Cześć moi drodzy. Wracam sobie właśnie z takiej szybkiej objazdówki po inwestycjach, które prowadzę i mam parę przemyśleń odnośnie rynku nieruchomości, rynku deweloperskiego w Polsce i chciałbym się nimi tutaj teraz z Wami podzielić. I tak przechodząc od razu do konkretu. Jak wszyscy wiemy, rynek nieruchomości trochę stanął, głównie z racji tego, że została ograniczona dostępność do kredytów. Ja sam mam ten problem, że zbudowałem duże jednostki mieszkalne, duże segmenty, które mają około dwustu metrów kwadratowych. No i wiadomo, że tego typu domy, tego typu segmenty muszą mieć swoją adekwatną do metrażu cenę. No a ta cena powoduje, że raczej tego typu nieruchomości kierowane są do klientów kredytowych. Tych klientów nie ma, więc to gdzieś tam stoi. Oczywiście uważam, że na dzień podejmowania decyzji, że budujemy tego typu inwestycje, tego typu segmenty, to to była dobra decyzja i jakby też nie mam wątpliwości, że to się sprzeda, tylko trzeba będzie chwilę dłużej na tego klienta poczekać. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jesteśmy w trakcie otwierania kolejnych inwestycji, kolejnych projektów, kolejnych spółek celowych. No i ja na co dzień prowadzę bardzo dużo rozmów z potencjalnymi inwestorami, którzy chcieliby z nami takie projekty realizować. I zauważyłem, że teraz bardzo duża część tych inwestorów zadaje mi takie pytanie: no dobra, panie Łukaszu, a czy nie jest tak, że zbudujemy i to się nie sprzeda, i to będzie stało, i to wszystko będzie czekało, trwało i tak dalej. I moi drodzy, ja uważam, że raz, potrzebna jest odpowiednia strategia i na ten moment będziemy budować już tylko małe metraże, typu segmenty osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, maks sto metrów jako jednostka. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ekstremalnie ważna, skrajnie ważna. Uważam, że ten popyt, to zapotrzebowanie się skumuluje i trzeba zacząć teraz, trzeba odpalać kolejne projekty, inwestować w te nierucho-, w te projekty deweloperskie, po to, żeby być gotowym za osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery miesiące, żeby w momencie, w którym ta dostępność do kredytów zostanie odblokowana, to być już gotowym mieć produkt i powiedzieć: ok, kliencie, proszę bardzo, jest gotowe, bierz. Dlatego uważam, że teraz jest bardzo dobry moment na inwestowanie w projekty deweloperskie, ponieważ to zapotrzebowanie się kumuluje i w pewnym momencie wybuchnie. I trzeba być po prostu wtedy gotowym. A kolejna rzecz, trzecia, jest taka, że wielu deweloperów, którzy mają trochę mniejszą płynność, którzy robią to w jakimś innym modelu, na przykład za w pełni swoją kasę, a, no, a nie mają jej na tyle dużo, żeby po prostu sobie pozwolić na, no, na taką płynność i elastyczność, to wstrzyma się yy, z budowami, co jeszcze spotęguje ten efekt tego, że będzie na rynku bardzo dużo klientów, a bardzo mało projektów i gotowych bloków, domów i tak dalej. Dlatego yy, Podsumowując, z jednej strony jest teraz jakiś problem, tak, że duże metraże się sprzedają ciężej, że tych klientów, szczególnie właśnie kredytowych na rynku gdzieś tam osiemdziesiąt procent to ich nie ma, ale to nie zmienia tego, że uważam, że deweloperka jest świetnym biznesem i trzeba w nią inwestować właśnie teraz, dlatego że za chwilkę sytuacja się zmieni całkowicie, <clears throat> będzie bardzo dużo klientów i bardzo mało projektów, to zapotrzebowanie tych klientów się skumuluje i wybuchnie. I absolutnie nie będzie tak, że trzeba będzie obniżać ceny, ponieważ no, moim zdaniem, patrząc na materiały, pracę ludzi, no to deweloperzy nie będą w stanie wybudować no, za mniej niż są teraz w stanie budować. Więc ja nie obniżam swoich cen. Godzę się z tym, że teraz będzie chwila przerwy i chwilkę trzeba będzie dłużej poczekać na tego klienta, ale jednocześnie jestem spokojny o odpalanie nowych projektów. I właśnie yy, za każdym razem, jak rozmawiam z potencjalnym inwestorem, to właśnie mówię o tym, że spokojnie, to jest dobry moment, trzeba teraz zacząć, żeby za osiemnaście miesięcy być gotowym. Rynek kredytów na pewno zostanie odblokowany, a wtedy my będziemy mieli już gotowe produkty i mnóstwo klientów, którym będziemy mogli sprzedawać bardzo drogo. Dobrze, moi drodzy, to taka, takich kilka przemyśleń po, po tej szybkiej objazdówce. Jeśli chcielibyście inwestować w projekty deweloperskie, dajcie znać. Przygotowujemy teraz kolejne. Małe metraże, faktycznie małe metraże. Na ten moment raczej nie będziemy budowali segmentów typu dwieście metrów, a segmenty raczej typu osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów, żeby, to jeszcze, dobra, to jeszcze jedno zdanie, tak aby te segmenty były e, alternatywą do mieszkań w centrum. Czyli mamy mieszkanie w centrum, tutaj na przykładzie Warszawy, powiedzmy gdzieś tam, nie wiem, pięćdziesiąt metrów na Mokotowie za osiemset tysięcy i żeby taki klient mógł sobie wybrać, czy chce takie mieszkanie, czy chce na przykład segment osiemdziesiąt, no może nawet powiedzmy dziewięćdziesiąt sto metrów, na przykład w dzielnicy typu Wawer, gdzie ma swój ogródek i tak dalej. I pewnie część klientów wybierze pięćdziesiąt metrów na Mokotowie, ale na pewno część klientów wybierze sto metrów na Wawrze, bo to będzie w tej samej cenie. Myślę, że bardzo dużo klientów wybierze dom w cenie mieszkania. Tym bardziej, że ja przewiduję, że tych klientów będzie bardzo dużo i to zapotrzebowanie się ekstremalnie mocno skumuluje z racji właśnie tego, że ludzie chcą, bo to nie jest tak, że ludzie się obrazili na rynek nieruchomości, tylko chcą, ale no na razie przez chwilę nie mogą. Deweloperzy nie odpalają tyle inwestycji z tego powodu, że nie są tak elastyczni i te ich modele finansowania nie pozwalają im na to. Dlatego już nie będę się powtarzał. To jest dobry moment, żeby odpalać kolejne projekty deweloperskie. Dobrze, moi drodzy, dziękuję, subskrybujcie, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!